Za chwilę kolejna przygoda, czyli Muzeum Legend Filmowych w Pradze przy Placu Wacława. Jestem tutaj, ponieważ są tutaj najsłynniejsze figury z najsłynniejszych filmów science fiction, fantasy, z horrorów i z filmów gangsterskich. A jestem tutaj także dlatego, że znajduje się tutaj ekspozycja, na której są figury z najbardziej znanych gier wideo, ponieważ gry wideo są wszędobylskie i w pewnym momencie pozazdrościły postaciom filmowym i tak jak one postanowiły robić karierę na szklanym ekranie. No i to właśnie tutaj mnie sprowadza. Muzeum Legend Filmowych w Pradze przy Placu Wacława pokazuje, jak silny jest związek pomiędzy grami wideo i kinematografią. Kiedy gry wideo zobaczyły, jak niesamowitą karierę na ekranie robią postaci filmowe, też postanowiły wejść na srebrny ekran i tam się pojawić, ponieważ są wszędobylskie i chciały takiej samej sławy i kariery. No i widzisz tutaj między innymi Sub Zero i Skorpiona z gry pod tytułem Mortal Kombat, no i chcesz powiedzieć Sub Zero wins. Widzisz też Larę Croft, widzisz też najsłynniejszą postać z gry pod tytułem Assassin's Creed. Widzisz oczywiście zestaw z grą Jumanji. Jumanji pojawiło się i w kinie, i na ekranie gier wideo. Widzisz oczywiście Crasha Bandicoota i Alice z pamiętnej serii growej pod tytułem Resident Evil. Jest też wiele innych postaci i figur z filmów, z gier wideo. No i jest też taki kącik, w którym można sobie wybrać takie najsłynniejsze kwestie wypowiadane przez bohaterów filmowych, kwestie, które zostały zapamiętane w kulturze popularnej na całe lata. Ja wybrałem sobie taką kwestię, którą wypowiada Arnold Schwarzenegger w filmie Terminator Dzień Sądu. Hasta la vista, baby. Spędziłem tutaj ponad godzinę, robiąc wiele niesamowitych fotografii i filmików, które niedługo będziesz mogła, będziesz mógł zobaczyć w mediach społecznościowych Metaphor Games i na kanale na YouTubie. Do skomunikowania. Miłosz Babecki.